Jack Daniels,
Jack Daniels?
You bet.
Zgadła pani.
Diet Slice,
Napój dietetyczny.
The old diet slice.
and a water.
I woda?
Thank you, Daphne.
Dziękuję, Dafne.
Certainly, sir.
Ah.
How did you know her name?
Skąd pan wie, jak jej na imię?
Well, she's wearing Floris.
Używa Floris, angielskiej wody kolońskiej.
Now, that's an English cologne. But her voice is California chicken.
Ale ma głos jak kalifornijska cisia.
Now, California chicken, looking for English.
Kociak z Kalifornii udaje angielską damę. A więc nazwałem ją Dafne.
Call her Daphne. Oh, big things may happen.
Wielkie rzeczy mogą się przytrafić twojemu małemu.
The Colonel.
Panie pułkowniku, zawiozę pana do Nowego Jorku, ale potem zaraz wracam.
I'll get you to New York. Then I'm gonna have to turn around and come back.
Oh. Well, Chuck, you gotta do what you gotta do.
Rób, co masz zrobić, Karolciu.
Charlie.
Charlie, dobrze?
Or Charles.
Lub Charles.
Sorry. I can't blame you, but Chuck is a...
Przepraszam, jeśli cię uraziłem. Karolcia to...
So why are we going to New York?
Dlaczego lecimy do Nowego Jorku?
All information will be given on a need-to-know basis.
Informacji udziela się tylko w razie konieczności.
Hooah! Where's Daphne?
Gdzie jest Dafne? Zawołaj ją.
She's in the back.
Jest z tyłu.
Tail's a tail.
Tyłeczek jest z tyłu.
Oh, but I still smell her.
Ale wciąż ją czuję.
Women.
Kobiety.
What can you say?
Co ty na to?
Who made 'em?
Kto je stworzył?
God must have been a fucking genius.
Bóg to cholerny geniusz.
The hair.
Włosy.
They say the hair is everything.
Mówią, że włosy to wszystko.
Have you ever buried your nose in a mountain of curl?
Czy zanurzyłeś kiedy nos w takiej górze włosów i marzyłeś, żeby zasnąć na zawsze?
Wanted to go to sleep forever? Or lips.
Albo ich wargi.
And when they touched yours, were like
Gdy dotykają twoich, są jak łyk wina po przebyciu pustyni.
swallow of wine after you just crossed the desert. Tits.
A cycuszki,
Hoo-ah. Big one, little one.
duże i małe,
Nipples staring right out at you.
mrugają do ciebie jak pełne światła oczy.
Like searchlight. Legs.
A nogi?
I don't care. They're Greek columns or second-hand Stein.
Nieważne, czy są jak greckie kolumny, czy jak nogi od starego fortepianu.
What's between them?
Ważne jest to coś między nimi. To paszport do nieba.
Passport to heaven. I need a drink.
Muszę się napić.
Yes, Mr. Sims.
Tak, panie Sims.
There's only two syllables in this whole wide world worth hearing.
Na tym świecie jest tylko jedno naprawdę ważne słowo.
Pussy.
Cipka.
Ah! Are you listening to me, son? I'm your pearls here.
Słuchasz? To są perły.
I guess you really like women.
Pan naprawdę lubi kobiety.
Above all things,
Ponad wszystko.
a very, very second
Potem bardzo, bardzo długo nic
is a Ferrari.
i Ferrari.
Charlie,
Charlie,
give me a hand.
podaj mi rękę.
This is just the start of your education, son.
To jest dopiero początek twojej edukacji.